Cześć, mówi do was Stachowsky w jedenastym odcinku z gry Valfaris. No i pamiętacie, zakończyliśmy sobie takim, kurczę, dosyć e, cliffhangerem, jak to mówią. Czyli będziemy mieli do pokonania bossa już na samym początku tego odcinka. Wskoczmy tutaj może od razu do walki bez zbędnego gadania. Demon korzenia krwi przed nami. No i z tego co pamiętam, musimy go tutaj najpierw troszeczkę ostrzelać, żeby on mógł się, o kurczę, otworzyć na dole. No po tym jak się otworzy, spróbujemy mu trzepnąć z tego lasera. Dokładnie o to mi chodziło. Aj, zamknął się i nie zdążyłem, kurczę. To było słabe. A faktycznie ten jak tutaj z góry mi wylatuje, tego nie widzę. Aj, za szybko. Ale wiecie co, spoko, bo on jakoś super dużo życia mi nie zabiera. Aha, byłem za blisko i użył ulti. Ach, no nic to dobra, próbujmy jeszcze raz. A, czekać, co mam za broń? Aha, mam ten laser. Wiecie co, on niby zadaje dużo życia. Yy, znaczy dużo obrażeń. Spróbujmy jeszcze zmorę piekieł, zobaczmy ile mamy. Mamy dwa tylko metale krwi, no to tutaj za dużo nie zrobimy. Zwijamy te pnącza i walczymy dalej. Mhm. Kurczę, tutaj za dużo tych strzałów nie mogę wykonać, bo on rzuca te tych przeciwników. No i słuchajcie, tym to ja rozumiem. No pięknie oberwał. Aha, zmienił troszeczkę pozycję, teraz jest bliżej mnie. To znaczy ja bym chyba mógł przeskoczyć w takim razie sobie na drugą stronę. Aj. Dobra, słuchajcie, przyleciał tutaj. O kurde, dał jakąś obszarówkę jeszcze. A się wkurzył trochę. Dobra, wygląda na to, że ten każdy kolejny etap będę musiał wykonywać z tego. No ale... Kurczę, miałem tak dużo życia i od razu po jednym strzale, widzieliście, e, padłem. Hmm. Przydałaby się może jakaś taka broń inna. No właśnie, bo to mu, kurczę, życia nie zabiera. Czy co zabiera mu życie dopiero... Aha, dopiero to, jak ja go tutaj uderzę.
Dobra. Walnie, tak. Dawaj, kolejnego. Ale zły moment. A on podchodzi z dołu, kurczę, no. Każdy kolejny zabiera coraz więcej życia. No tak, jasne. A wiecie co, jeszcze raz wypróbuję ten laser, on się strasznie długo ładuje. Albo... Herold Chaosu, słuchajcie. Będę mógł przeskakiwać nim między tymi wrogami i to jest chyba całkiem dobre. Zobaczymy, czy to działa też na te dusze, które on wyrzuca. Nie, te dusze są, kurczę, niewrażliwe na to. Aj, za szybko. Kurde, one niby lecą tak szybko, a z drugiej strony strasznie wolno. No właśnie, to było całkiem fajne. Może nie zabrałem mu tyle życia, ile bym chciał. Kurczę, muszę tu reagować na nich. Jeszcze jeden, dawaj. Aha. Dał tę obszarówkę. Słuchajcie, tam mam energię. Przydałoby się też, żeby rzucił nam trochę żyćka. No tak, tylko to mu w ogóle nie zabiera, ale w sumie to też nie jest złe, bo może go... Właśnie, trochę tak mu zrobię. Słuchajcie. Już wiemy, że on daje tą obszarówkę. Nie, no całkiem niezłe, całkiem niezłe, słuchajcie. Hmm, tylko musiałbym energii sobie nałapać. O właśnie. Pięknie. Jeszcze jeden. A, kurde, on wyrzuca ich coraz więcej. To jest też trochę problematyczne. No zajebiście. Nie no, chyba mnie załatwi, a wyrzuca ich coraz, coraz szybsze, szybciej. Teraz nie wiem, czy on ich po prostu będzie tak wyrzucał bez końca, a ja muszę w niego strzelać. Czy on ma tak, że wypuści ich ileś i się chowa mimo wszystko. Czy musimy, czy musi zostać ostrzelany? Aj! Widzicie, jak chcę, chcę strzelić. Kurde, chyba padnę.
Aj. Ło. Ale to wcale nie zabiera mu tak dużo życia, jakbym chciał. Rozdarcie, a nie mogę go ulepszyć chyba, nie? Nie mamy tylu. O kurde, on potrzebuje siedem do ulepszenia. Dobra. Jeszcze raz. A, dobra, wiecie co? Bez sensu. Jak mi się to tym razem nie uda, wezmę sobie ten... tą broń nóż. Ja będę w niego mógł tutaj wbić i one będą zadawały mu obrażenia, a ja wtedy na spokojnie sobie go tutaj będę klepał. No, te kurczę to konkretnie też zabierają. A jeszcze, jeszcze go sięgłem. Dobra, tak po jeden, dwa strzały. Kurde, trochę na... bezpiecznie. Aha, wiem czemu tak kurczę nie trafiam. No właśnie, tym to mam małe szanse, żeby go w ogóle trafić. Dobra. Wiecie, najgorsze to jest to, że to mu nie, nie zadaje obrażeń, nie? Cholera. Jeszcze inną konfigurację weźmy. Zmieńmy sobie na nóż. Tak myślę, czy może pło- miotacz płomieni nie byłby na niego spoko. Dobra, zaraz to sprawdzimy. Bo to już, słuchajcie, dziesięć minut odcinka, ja się cały czas męczę z tym bossem na początku. Ale to jest fajne, bo on dostaje cały czas tutaj obrażenia. No, widzicie, to jest, to jest petarda. No, całkiem fajne przypalanko przy okazji. Kurczę, wiecie co? Podoba mi się to, że trzeba żonglować tym asortymentem. Czy arsenałem, o to <laughs> chciałem powiedzieć. Aha, bo one mnie dodatkowo jakoś tak...
O, dostałem żyćko. Nice. Teraz będzie ich dużo. Kurde, znowu nie trafiłem. Ale już jestem taki zamroczony, że kurczę normalnie jakbym był pijany. Dobra. Ale szybkie to było teraz. Tylko ja właśnie nie wiem, czy on te meduzy nie wypuszcza ich coraz więcej z czasem. Nie, tych meduz nie chyba. Tylko tych łebków. Dobra, znowu leży. Dawaj, przypalanko. Padnie czy nie? Padł, ale chyba teraz walnie, będę musiał się znowu odsunąć. A, pięknie. O kurcze! Krew Valfaris. Możesz użyć krwi Valfaris, aby ulepszyć broń do jej maksymalnego poziomu. Dobrze, wykorzystam tę błyskotkę. <laughs> Pięknie, słuchajcie, ale kurczę, znalazłem patent, te noże plus kurczę to, ten miotacz płomieni, no coś fantastycznego, bez tego pewnie by się nie udało. Ale to jest w ogóle fantastycznie wykombinowane przez twórców, że my musimy żonglować tym asortymentem, asort, znowu powiedziałem asortymentem, tym arsenałem, jest naprawdę dużo tych giwerek. Ale jak widać, każda sprawdza się do czegoś innego. Wejdźmy sobie do ekwipunku, wiemy, że tutaj możemy już ulepszyć na przykład. Hmm, tylko w sumie co? Zmieńmy sobie to na Zewteriona. Ulepsz krew Valfaris jeden na jedną potrzebną, ale potrzebujemy siedem metali krwi, a mamy jeden. Zostawmy sobie może jeszcze ten miotacz płomieni na ten moment. Tu wskakujemy do tego robota, słuchajcie. Okręt wojenny, właśnie. No okręt wojenny i machina wojenna, do której wskakujemy, bardzo pasują do siebie, więc sprawdźmy to. Czy tępiciel jest sprawny? Protokół bezpieczeństwa jest wciąż aktywny, daj mi chwilę, aby go wyłączyć. No i przez tą chwilę, tak myślałem, będą wrogowie. Ale ci tutaj zostali pięknie zniszczeni. A, nice.
Słuchajcie, dobrze, że sobie ulepszyliśmy to. Aha, jest jeszcze ten z... Kurde, ale mi zasadził. Ten z mieczem. Musiałbym najpierw tamtego. O, właśnie o to mi chodziło. Teraz Yoshimitsu, chodź tu. Pięknie, czy to mi się uda? Nie. Zły moment. Ale świetnie. Czy to już wszyscy? Therionie, robot bojowy jest gotów. No i rewelacja. O to mi chodziło, słuchajcie, żeby ten robot był już gotowy. Martwiłem się, że mi się nie uda z tym żyćkiem tam niestety. Czas na zniszczenie. No i pięknie. Jak to się teraz nim chodziło? Dobra, wszystko wiem. Ale tutaj teraz było. Słuchajcie, to będzie mnie przyczaskiwało? Nie, całe szczęście. Jest idol, używamy go. Wygląda jak taki, kurczę... Hmm, dobra, to wykorzystuje energię, zaraz powiem, jak to wygląda. Wygląda jak taka fabryka, stocznia tych robotów. Stocznia to w sumie statków, no to nie jest statek. Ale taka machina wojenna. Aha, to jest, słuchajcie, ten ogar tutaj. Ja mogę na niego skoczyć? A, to skakanko też jest spoko. Tam ktoś chce mnie trafić. Dobra. A to są te ogary, które były na początku, wróciły. Znowu jest ten duży, nie mam już, kurczę, amunicji. Teraz mam trochę. Te małe mnie tutaj gryzą dosyć mocno. Ale znalazłem żyćko. No, tam była jeszcze energia, słuchajcie, wezmę ją. Idol zmartwychwstania, mam nadzieję, że niedługo będzie checkpoint, bo już za wiele mi tutaj nie zostało. Most jest opuszczony, a tępiciel nie da rady przeskoczyć tej rozpadliny. Będę musiał porzucić robota bojowego i wspiąć się na drugą stronę. Ale Therionie, do oczyszczenia drogi niezbędny ci będzie tępiciel. Spróbuj odnaleźć panel kontrolny zarządzający mostem. Powinien znajdować się u szczytu wieży. Mhm, tam po prawej stronie mieliśmy drabinę. Jestem w drodze. No dobra. Wyskakujemy stąd i szukajmy tego panelu kontrolnego. Na pewno będą nam przy tym pomagać wrogowie. Tam nie mogę przejść, nie, to przejście będzie pewnie chwilę później. Znajome twarze. Znaczy twarze. <laughs> Dobre sobie.
Jest kolejny rodzaj przeciwnika, zobaczcie to. Ale ten tu wychodzi szybko. Gdzie jest, słuchajcie, wejście tutaj? Chyba będzie z drugiej strony. Mhm, fajnie. Nie mówcie, że tym robotem będę musiał iść od początku. Aha, no nie, tutaj był faktycznie zapis. Dobra, nice. Okej, nie trafiłem. Kurczę, oni chodzą tu po tym, zobaczcie. Okej. I to wygląda, jakby przejście tam było. Ale kurde, zabierają dużo życia. Masakra. Aha, właśnie o tym mówię. No tych tu przypalimy i oni za dużo nie mają do gadania. Trochę nie miałem zasięgu. Tym razem nie dali mi energii. Ale ci mi dadzą. Dobra. Pięknie, jeszcze jeden. Tu poczekajmy. Okej. Uderzonko, mamy otwarte to przejście. Jak ja to mam zeskoczyć, żeby teraz nie zginąć? Właśnie, albo nie wdać się na niego. Aha, tu sobie odblokowałem przejście dzięki temu, ale zobaczcie, tutaj też mamy. I będzie metal krwi? Metal krwi, pięknie. Mhm, tutaj mamy jeszcze jeden. Aj, tego brzydala. Padł. Dobra, spoko. Tu sobie możemy nabić jakieś przejście. Aha, to... O, patrzcie, na, na fuksie się udało, ale się udało. Wyglądało jak jakaś... Co to kurde jest za robal? O, cholera! Jakiś pająk. Czym on strzela? Nie wiem, czy miotacz płomieni to jest dobra broń na niego. W tym układzie. Ale kurczę, zaraz padnę. No a tu daleka właśnie, chciałem powiedzieć droga. Arach. Szok.
Nie wiem, czy jesteśmy dobrze zaopatrzeni w sumie. No chyba tak, chyba jesteśmy. Po prostu oni są tutaj bardziej wytrzymali. Aj, w złym momencie. Dawaj jeszcze jednego. Dobra. Zeskakujemy. Kurde. O! Hmm, dobra. W sumie można było się domyślić, że to będzie jakiś pająk, bo przecież... Aha, aha, super. A co, co drugi idzie taki szybszy? Dobra, odskok. Okej. Mamy wszystko pozbierane. Ty giń, brzydalu. O, ja potrzebuję tych przecież. Właśnie tego potrzebuję. Kurde. Zajebiście, jeszcze stracę życie. No nie! Powiem wam, że to jest odcinek z cyklu Umieranko. <laughs> I to dosyć częste. Pierwszy na pierwszym bossie. Teraz zaraz za tym. Ale ta gra w ogóle jest tak zrobiona, że fajnie jakby honoruje to, że uczymy się, gdzie są przeciwnicy. O, dokładnie. No właśnie, on wychodzi w takim jeszcze dziwnym miejscu. Ten chociaż dał życie, słuchajcie, ale ten już mi go zabrał. No ja pierdzielę. Co jest? Spróbuję jeszcze inaczej to zrobić.
Teraz. Ach. Dobra, w końcu, słuchajcie, mamy tego pająka tutaj. Aracha, Arach, tak? Arach. Dobra, on wali jakimś laserem. Czy takimi glutami w sumie. Musimy znaleźć jakiś dobry motyw na niego. Ten wydaje się najlepszy póki co. Trochę się martwię, że właśnie mm, te brzydale mnie tutaj dosięgną za chwilę. No ale ten Arach płonie pięknie. No jeszcze chwilka. Dobra, padł. A myślałem, że coś mi spadło na łeb. To był dopiero kawał pająka. Teraz, gdy się go pozbyliśmy, możemy być pewni co do jednego. Co to takiego? Valfaris będzie spowijać odtąd znacznie mniej pajęczyn. <laughs> No faktycznie było ich dużo. Pytanie, czy to była matka tych pająków, czy to był tylko ułamek. Odnaleziono odnóże Aracha. Ta zabójcza kończyna przetrwała śmierć swojego posiadacza. Ataki nią zapewniają niewiele energii, lecz wykradają życie wrogów, uzdrawiając użytkownika. Ej, no dobre, brzmi super. Słuchajcie, krew Valfaris, już teraz możemy ją odnaleźć tutaj. Odblokowaliśmy chyba sobie to przejście. Mhm. To wracamy. Ale zanim sprawdzamy prawą stronę, no nie. Tam jakieś gargulce, ale nie możemy tam wejść. Suniemy. Czy to będzie sunięcie prosto na robota? No prosto do niego, pięknie. Tępiciel. No i super. Wbijanko. Jest checkpoint. I słuchajcie, ja myślę, że przy tym checkpoincie właśnie zrobimy sobie koniec tego jedenastego odcinka z Valfaris. Uuu, ale to było bardzo fajne poziomy, dużo się działo, no kurczę, ten pająk, ale ten boss, ten pierwszy, na którym zakończyliśmy sobie poprzedni odcinek, też nie był wcale taki łatwy, był wymagający, ale jesteśmy już w tępicielu i idziemy dalej. Jestem ciekaw, co kryje się za tą bramą, ale to poznamy już w następnym materiale z Valfaris. Tymczasem dzięki za oglądanie, kliknijcie łapkę w górę pod filmem i zostawcie komentarz, co myślicie na temat tej wyprawy. A słyszymy się już niedługo. Zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwonek, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Cześć!